Widzę, że już powoli się tutaj wszyscy rozjeżdżają,
Uspokoiło, tak. Dużo trupów zostało na pobojowisku, a my, patrz, uszliśmy z życiem.
bo my
Wiemy, co jemy.
Mikrofony Polskiego Radia zainstalowaliśmy dzisiaj w Opolu. Jeden mikrofon w kafejce internetowej Barak w Cieplaku. Drugi w mieszkaniu prywatnym na osiedlu Habry. Przed komputerami zasiedli tam w kafe Barak Stasio D., uczeń w mieszkaniu na Habrach, pani Zofia D., księgowa. Zobaczmy najpierw, co słychać u pani Zosi.
Ale nudy. Już całego Oneta przeczytałam. Nawet to, że Bregowicz wisi kasę Kai. Zobaczę, co na czacie się dzieje. O! Jakiś dojrzały Stanisław. Hm. Cześć. Skąd klikasz?
Co jest kogo tam kurna? Nastolatka osiemnaście. Hmm. Cześć, z jakiej kaf- z kafejki, bo w domu mam bana na kompa, bo mi dialery wchodziły. A co u ciebie? Ładna jesteś?
No. Ja klikam z małego pokoju,
Zofio, tą półeczkę pod paprotki, Zofio, tą półeczkę pod paprotki Stasia dać tutaj, czy niżej?
a chłopaki w pracy, w szkole, w szkole się za mną uganiają.
Bo on tak dba o te paprotki, tak je podlewa, że ja...
Ale to głupki są. Sorki, bo właśnie mam telefon z Paryża.
Zofio, odejdziesz od tego komputera wreszcie? Głodny jestem, Staś też zaraz ze szkoły wróci. Pewnie znowu dostał jedynkę z czytania.
Dobra, obierz tego melona ze skórki.
Pytam, czy półkę tu, tu półkę dać? Na jego paprotki?
Nie, obierz najpierw tego melona ze skórki, pokrój w kostkę i przepłukaj z wodą, a półką się później zajmiesz.
A wiesz, czemu kupiłem tego melona w ogóle?
Czemu?
Pamiętasz, jak narzekałaś, bo ja dbam o ciebie, o nasz, naszą stopę życiową. O mało nie powiedziałem stiopę życiową. Jak kiedyś powiedziałaś, że ta Nierenbergowa ci mówiła, że Nierenberg, odkąd jest prezesem, to przynosi do domu melony, to ja też ci postanowiłem przynieść.
Nic ciekawego. Wzięłam do domu trochę roboty, bo mamy niezaksięgowane dochody.
I widzisz, półkę ci robię, mogę ci tą srebrną nogę naprawić pod twoim biureczkiem. Co tam piszesz?
Nic ciekawego, no. Wzięłam trochę pracy do domu. Mamy niezaksięgowane dochody w związku z dużymi grobami.
Telefon z Paryża ma, o kurcze.
Panowie, podwyżka. Od tej chwili za godzinę w Internet Cafe płacimy po piątaka. Sorry, inaczej splajtuję.
Po piątaka, czy, czemu tu tak zimno?
Piec przygasa. A my nie kupiliśmy węgla, bo ostatni rachunek z Telepsa był bardzo wysoki. Chyba mi się ktoś pod linię podpina, albo któryś z was tutaj... Tak, któryś z was tutaj te dialery instaluje. Jak dorwę gościa, jak ja go dorwę, to ja... Ja mu się tak wepnę, że aż mu na długo. Pięć złotych, Stasiu. Wyskakuj z kasy.
Panie Heniu, mo- momencik. Pan wie, że ja zawsze płacę. Ja, ja tutaj ten, wa- ważne sprawy omawiam. No kurde. Ja to jestem spoko. Wszyscy mnie lubią. I czytam książek dużo. A ty jakiej muzy? Nie, nie, źle. A pani jakie przeboje preferuje?
Preferuję. Jakie słownictwo. Nie dość, że dojrzały, to inteligentny. No, ja różne. Takie, jakie w radiu grają. Lubię taką młodzieżową muzę. Normalnie to jest to, co jest trendy. A jakie lubisz filmy?
Zosiu, melonik pokrojony. Ty nie byłaś na zakupach dzisiaj, bo lodówka jest pusta zupełnie. Kefir tylko znalazłem i cynamon. Zosiu, czy ty w ogóle mnie słyszysz? Zosiu!
No jasne, że lubię filmy, zwłaszcza czeskie, ale mam bana na kompa, bo wiesz te dialery. A ile masz lat? Bo ja mam trzydzieści jeden.
Ja mam dziewiętnaście. A na imię mam Sophia. A widziałeś ostatnio bar?
Mhm. Wow, a jesteś blondynka czy brunetka? Może wyskoczymy w sobotę do kina albo na jakiś dysk?
Mhm. Spoko. To może w weekend jakoś sobie
Nie wiesz, kochanie, gdzie jest cukierniczka? Bo tam była chyba jakaś resztka cukru. To ja bym zrobił do tego melona, do tego melona bym zrobił sos z kefiru z cukrem i cynamonem.
pobalujemy?
Przepraszam, że ci przeszkadzam w tym księgowaniu. Ja wiem, że to masz, ale jednak coś, coś by się zjadło, prawda?
No szybko, kochanie, szybko. Mhm.
Poza tym mamy tyle problemów. Ja dzisiaj rozmawiałem, wiesz, z wychowawczynią Stasia przez telefon, bo wiesz, kochanie, że Staś był u pani pedagog. Pe, pedagog? Dobra, może być pedagog. I ta pani pedagog, doprawdy, doprawdy pedagog.
Doprawdy?
Ona mówi, że dziecko nasze Stasieńko ma zaburzoną równowagę emocjonalną. I wiesz, ja tego nie zauważałem, bo w pracy całymi dniami jestem, w domu też naprawiam ci te nogi pod biurkiem, półeczkę na paprotki mu montuję i jeszcze melona pokroiłem. Ale tak myślę, bo ty nie zauważyłaś w jego zachowaniu nic dziwnego ostatnio? Może, może my mu niepotrzebnie zabroniliśmy z tego komputera korzystać? Ona mnie dzisiaj w ogóle nie słucha.
Ja też dużo pracuję, no jakbyś nie zauważył nawet po godzinach, no.
Dobrze, pracuj, pracuj.
A ty się ubierasz jakoś trendy, czy bardziej sztywno? Bo nie wiem, co mam ubrać.
No ja to lubię, jak dziewczyna jest inteligentna i nosi stringi.
Kurczę, zerwało mi połączenie.
Panie Henryku, dlaczego mi pan kabel wyciągnął?
A piątaka dałeś?
No nie dam, ale przecież pan...
No, mówiłem.
Wie pan, że ja zawsze płacę, jak wychodzę.
Mówiłem, ja... Mnie to nie interesuje. Jest piątak, jest godzinka. Nie ma piątaka, nie ma godzinki. Trzeba szanować przepisy, trzeba szanować umowę. Dżentelmenami chyba jesteśmy, prawda?
No jesteśmy, no, ale...
Piątak to podłączę, nie to niestety.
Ale bez piąt... ale... Nie, to jak, jak tak, to ja idę do domu.
A idź se do domu, co mnie to? Ja tu nie jestem żadna instytucja.
A co tak pachnie?
Aha, zrobiłem już sałatkę z tego melona. I półeczka na paprotki Stasia już też gotowa. To ty dzisiaj chyba ciężki dzień w pracy miałaś, nie? Że to księgowanie nawet do domu musiałaś wziąć.
No tak jak zwykle.
Mm, rozumiem.
Ja się nie ubijam. W dodatku na jutro mamy zaplanowane walne zebranie akcjonariuszy i muszę przygotować stringi. Yy, muszę przygotować sprawozdanie finansowe.
Rozumiem, kochanie, no niestety to pracuj, pracuj, pracuj.
O, jak, jaki grzeczny zapukał, no.
Kulturalny.
Stasio, witaj, synku.
Cześć, synku.
I jak tam w szkole? Siadaj do stołu.
No cześć, cześć, cześć.
Zrobiłem ci właśnie sałatkę z melona. No, zjesz, kochanie? Jak tam było w szkółce, powiedz,
Eee,
Tatuś
no?
tak, tak, zjem, zjem, ale wróciłem później, bo ten, mieliśmy tą y, gimnastykę, wiecie, międzylekcyjną, no.
zrobił dobre.
Tak, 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 rozumiemy.
Y, matka uprasły mi te Teksasy na sobotę, bo chyba gdzieś wyskoczę do kina albo na jakiś dysk. No co, co mama taka dziwna?
Dobrze, synku, oczywiście.
Zapra-
Wy,
Rumie...
zapracowana.
wyskakuj, nie przejmuj się, ja mam dużo pracy.
Rumieńców dostałaś i w ogóle...
Pogadaj z ojcem na ten temat.
Matka! Czyś ty nie wyjarała mojej paprotki?